Siemanko, z tej strony Dark Krzyś i dzisiaj chciałbym wam pokazać kolejny odcinek z Euro Trucka. Miał być live, ale jednak nagrywam to <laughs> nie na żywo, a na martwo. I w sumie nagrywam tutaj Dafem, który tak naprawdę pojawił się w moim odcinku chyba bodajże 11, czy... Wiem, że to był pierwszy mój live w ogóle na YouTubie, jaki nagrałem. I to jest naprawdę śmieszne, że tyle czasu w ogóle ani razu nie przejechałem tą ciężarówką. A w sumie nie wiem dlaczego, dlatego że ciężarówka jest bardzo fajna i bardzo przyjemnie mi się nią jeździ. Zaraz wam pokażę. Wieziemy tak, puste palety i jedziemy z Mediolanu do Genui. Oczywiście mam modyfikację na dźwięk i miał być dzisiaj live, ale w końcu uznałem, że jednak zrobię to nie na żywo, dlatego że niestety, ale jest tak po prostu zmodyfikowany jakoś dziwnie na YouTubie nagrywanie live'ów, że jakby nie chciałem, znaczy nie miałem czasu, żeby ogarnąć po prostu, jak to się nagrywa, tylko uznałem, że wrzucę po prostu to jako normalny film. Jest Sylwester, jest 22:11. Uruchomię silnik, oczywiście mam modyfikację na dźwięk. Zaraz wam zademonstruję, poczekajcie, teraz tutaj włączam silnik. No dobra. I myślę, że bez większego zwlekania po prostu ruszymy sobie. Nie wiem, czemu mam tak mało paliwa, ale na pewno mi wystarczy. Potem mam jakoś nie za dużo kilometrów. To jest tak, no 202. Zobaczę tylko, czy się nagrywa. Dobra, nagrywa się. Teraz już tutaj sobie, o, włączę grę. No i jedziemy. Dzisiaj sobie pojedziemy na automacie, bo w sumie na automacie tym DAF-em się bardzo przyjemnie jeździ. Miałem generalnie... Czekajcie, zobaczę jeszcze, czy na pewno włączyłem nagrywanie. Dobra, włączyłem. Generalnie miałem przejechać zupełnie inną trasę, a nie tą z co jadę teraz, tylko miałem jakąś taką z Włoszech do Rumunii, taką naprawdę bardzo długą. No ale jednak przyznam szczerze, że jak wrzuciłem te dwa filmy, to było tak już dosyć późno. Wczoraj w ogóle zapomniałem zmienić sobie trackera, więc dzisiaj będzie tak trochę gorzej ten tracker działał, bo zapomniałem go ustawić na takie ustawienia, żeby mi... Znaczy, żeby był po prostu bardziej dynamiczny, tylko zrobiłem na zasadzie takiej, że mam ustawione pod gry wyścigowe, a nie pod Euro Trucka. W każdym razie Planowałem nagrać tego live'a, nawet początkowo to miał być DAF, właśnie taka miała być długa trasa, ale niestety mi się... Znaczy przyznam szczerze, byłem zbyt zmęczony, żeby to nagrywać. I dlatego uznałem, że nagram po prostu sam odcinek. Zapomniałem tylko świateł włączyć, bo tutaj nie mamy świateł dziennych, musimy włączyć światła te zwykłe, no bo to jeszcze jest jednak stara ciężarówka. Generalnie dźwięk jest zmodyfikowany, jest naprawdę bardzo przyjemny. Chociaż na dłuższą metę, tak jak w przypadku Scanii, jest troszeczkę męczący, ale wydaje mi się, że gdybym go ściszył, to byłby bardzo przyjemny. Natomiast jeśli chodzi o tego live'a, no to jednak uznałem, że go nie nagram ze względu na fakt, że no już po prostu jeszcze od rana, bo generalnie robiłem coś takiego, że nagrywałem te filmy tam powiedzmy do, nie wiem, do wpół do pierwszej jakoś i później problem był na zasadzie takiej, że jeszcze je wrzucałem, dodałem tagi, dodałem opisy, no i zeszło mi do trzeciej. Nie wyspałem się za bardzo, dlatego już po prostu chciałem sobie wypocząć w ten dzień. Jeszcze od rana kończyłem w ogóle tą bazę danych dotyczącą Eurotracka, o której wspominałem już wcześniej. Znaczy, no nie jest to dokładnie Eurotracka, ale po prostu no mam tam ciężarówki i tak dalej, więc można powiedzieć, że w pewnym stopniu dotyczy ona ETS-a. Jeszcze tam dosłownie parę zapytań musiałem rano dopisać, no i dlatego tam trochę mi zeszło, no ale potem już uznałem, że chcę sobie po prostu pograć. No i dlatego cały dzień spędziłem w sumie na graniu, ale niestety byłem na tyle zmęczony, żeby jednak nie robić tego na żywo, zwłaszcza, że tak jak wspomniałem na początku. Niestety, ale tam jakoś pozmieniały się te ustawienia YouTube'a i teraz będę musiał na nowo zobaczyć, jak się tamte transmisje na żywo robi, bo po prostu nie orientowałem się w tym jeszcze. I bo dawniej był taki modyfikacja, żeby wrócić do starej wersji. Teraz już chyba tej modyfikacji nie ma, więc musiałbym sobie na nowo zobaczyć, jak to tam stworzyć wydarzenie i jak nagrywać na żywo. No nie chciało mi się dzisiaj tego robić, dlatego nagrywam w cudzysłowie na martwo. A chciałem właśnie pojechać tym DAF-em, pojechać z Włoch do Rumunii. Jednak uznałem, że nagram trochę krótszą trasę, no i po prostu jakby tyle. Także no jedziemy sobie, chyba nawet nie wiem ile tutaj koni jest w tym DAF-ie, ale wydaje mi się on bardzo szybki.
Wieziemy 22 tony pustych palet. Potem może zobaczę, ile on ma koni, bo już nawet nie pamiętam. W każdym razie, tak właśnie jeszcze odnośnie tego, co tam mówiłem w poprzednim odcinku, gdzie jechałem z Scanią, no to właśnie też ostatnio bardzo dużo wyświetla mi się filmików, gdzie jadę tym, znaczy gdzie jadę, gdzie ludzie jeżdżą tym DAF-em i no tak uznałem, że też chciałbym się nim przejechać, mimo że to jest ten stary model, a nie nowy, no ale jednak był on bardzo przyjemny i zawsze bardzo mi się w sumie ten DAF podobał. Także uznałem, że też chcę się nim przejechać. Tutaj dźwięk oczywiście mam z modyfikacji, no bo jakby to było inaczej, muszę zawsze mieć modyfikację na dźwięk, o czym wspominałem w poprzednim odcinku. No i w sumie myślę, że wam się to właśnie spodoba, no bo czemu <laughs> by nie? Taki troszeczkę odcinek, bo tak to przeważnie jeżdżę tymi nowymi ciężarówkami, teraz sobie jadę taką troszeczkę starszą. Przyznam szczerze, że dzisiaj trochę nim pojeździłem właśnie tym DAF-em, to jest znowu szybkie zlecenie, ale ja już szybkich zleceń tutaj trochę dzisiaj sobie wykonałem. No i właśnie tym DAF-em przejechałem praktycznie przez całe Włochy, chciałem powiedzieć przez całą Italię. Natomiast nie nagrałem tego, może szkoda, ale no nie chciałem nagrywać jakiegoś długiego odcinka, tylko chcę nagrać taki troszeczkę krótszy, potem powiem dlaczego. No ale myślę, że takie coś też wam się spodoba, szczególnie, że bardzo przyjemny jest dźwięk silnika tego DAF-a, mimo że jest on troszeczkę starszy, to jest Euro 5. No także taki trochę inny odcinek, ale w ogóle właśnie tak jak już tam na początku wspomniałem, no to jest zupełnie, znaczy to był pierwszy w ogóle odcinek na żywo, albo może raczej powinienem powiedzieć live. To pierwszy live, jaki ja w ogóle zrobiłem na YouTubie, to było bodajże 6 czerwca, znaczy sierpnia, 6 sierpnia 2014 roku. No to wtedy nagrałem pierwszego mojego live'a i był on właśnie DAF-em. Sprawdziłem to specjalnie, bo chciałem tym DAF-em przejechać po prostu sobie odcinek, ale nie byłem pewny, czy właśnie nim zrobiłem. Znaczy sprawdziłem, kiedy ostatni raz jechałem DAF-em tym właśnie Euro 5, a nie Euro 6 i okazało się, że w 2014 roku na odcinku. No czyli w ogóle nie jeździłem <laughs> nim Jeśli chodzi o odcinki, tak no bo teraz pojeździłem sobie sam, właśnie jak zobaczyłem na YouTubie jakieś różne tam filmy, jak ludzie nim jeżdżą, a tak na odcinkach to nie jeździłem nim kompletnie od 2014 roku, więc uznałem, że warto teraz sobie nim pojechać. Ale to w ogóle właśnie tak jak mówię, no to był w ogóle pierwszy mój live w życiu tą ciężarówką, także no też mi się to tak dosyć miło kojarzy. No i tyle, także to tak całkiem spoko. Zwłaszcza, że bardzo dużo dafów jednak trzeba przyznać, że jest na polskich drogach. I w sumie nawet właśnie tak jak na przykład jeździłem ostatnio, czy ostatnio, no w sumie wakacje samochodem, no to na przykład jeżeli tak sobie właśnie jechałem powoli, tam załóżmy te 90 km na godzinę, to zdarzyło mi się tak, że jak jechałem do Warszawy, to jechałem za DAF-em i tak właśnie, ale właśnie tym, nie za Euro 6, tylko za Euro 5, znaczy, no generalnie za tą starą generacją jeszcze DAF-ów, a nie za tą nową, także no tak dosyć zabawnie, bardzo dużo jest tych DAF-ów na polskich drogach, dlatego pomyślałem, żeby sobie takim DAF-em właśnie pojechać, a nie tym najnowszym, szczególnie, że tutaj mamy od RJ Productions bodajże. Tutaj dźwięki są one bardzo fajne, tam zremiksowane, o ile dobrze rozumiem, jeszcze od Kriechbauma i EVR-a, także no naprawdę bardzo przyjemnie się tą ciężarówką jeździ z tymi dźwiękami, chociaż muszę przyznać, że te dźwięki od SCS też bardzo mi się podobają i to jest dziwne, bo przeważnie dźwięki jednak od SCS-u są takie dosyć mocno średnie, natomiast tu na tego DAF-a mi się też, znaczy też są ok, natomiast oczywiście z modyfikacji są lepsze, no bo nie oszukujmy się. Jadę oczywiście po Włoszech, no bo tak jak już wspominałem na poprzednim odcinku, mapa Włoch bardzo mi się podoba. Dzisiaj jechałem w ogóle tym DAF-em przez całe Włochy przejechałem praktycznie. No i co ciekawe, przyznam szczerze, że bardzo mi się to wnętrze tego DAF-a podoba, gdy jedzie się w nocy. To jest naprawdę bardzo takie, podobają mi się te czerwone zegary, czerwone generalnie tutaj wyświetlacze, to jest naprawdę bardzo spoko to wygląda. I I co mogę powiedzieć? No jakoś tak poczułem się jak w prawdziwej ciężarówce. Jeszcze z tym dźwiękiem właśnie, no to już w ogóle naprawdę bardzo fajnie mi się jechało. Nie wiem, może wrzucę tam miniaturkę, znaczy nie miniaturkę, tylko na społeczność. Tą jakby screenshota, którego zrobiłem. No i wtedy no, będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda, chociaż no oczywiście możecie też sami sobie zobaczyć. Jadąc w nocy zauważyłem również, że w tych krajach bardziej egzotycznych, czyli typu właśnie Włochy, czy gdzieś na południu, no to o wiele jest ciemniej niż na przykład jak jadę na Skandynawii. Także no to mi się podoba, bo na Skandynawii jest zdecydowanie za jasno w nocy, a tutaj w nocy faktycznie jest ciemno, także to jest spoko. No i właśnie wnętrze tego DAF-a wygląda absolutnie fenomenalnie. No i tak jak mówiłem na tam filmiku ze Scanią, że głównie jeżdżę DAF-em, chociaż nie wiem, bo być może to było na filmiku właśnie jak jechałem DAF-em, już nie pamiętam. No to nie tylko DAF-em Euro 6, ale również tym DAF-em Euro 5 jeżdżę i bardzo mi on ostatnio przypadł do gustu. Również ze względu właśnie na to, że sporo osób nim nagrywa na YouTubie i jest to jednak ciężarówka bardzo popularna nadal w Polsce, także jest to przyjemne, żeby się taką ciężarówką przejechać po prostu. Również tutaj w grze. Patrzę, czy dobrze w ogóle jadę, bo tutaj takie niesamowitości, to jest to DLC Włoch już. Także jedziemy tutaj do tej Genui. Jest chyba Genowa po polsku, ale nie jestem pewny. Ciekawe w ogóle, jakie mamy spalanie. Strasznie <laughs> duże. No ale trudno. Nic na to nie poradzę. Także tutaj ten DAF też stary właśnie, bo nowy no to jest bardzo przyjemne i to wiadomo. Ale ten stary też bardzo mi się podoba i bardzo mi przypadł do gustu. Zresztą jak zwykle, no. Ja zawsze go lubiłem. Ale teraz jakoś tak tym bardziej, bo dawniej to wnętrze wydawało mi się takie troszeczkę klaustrofobiczne wręcz, bo zauważcie, że tutaj jest bardzo mała szyba, taka mała kierownica. No i nie wiem. Takie mam wrażenie, że generalnie jest tu mało miejsca, ale może to tylko wrażenie. Dobra, gdzie ja tutaj mam jechać? W prawo czy w lewo?
I muszę jeszcze tutaj gdzieś zaparkować. Mam nadzieję, że nie będzie to trudne parkowanie. Dzisiaj kompletnie przejechałem sobie na automacie, nawet nie zmieniłem chyba ani razu na manual, bo bardzo tutaj dobrze działa ta skrzynia biegów. To jest ZF, taka dosyć popularna skrzynia biegów. No i tutaj już sobie zaparkujemy. I w końcu chyba jeszcze tak chcę zaparkować, żeby było ładnie. Czyli trochę tutaj podjadę. Dobra. Zrzucamy sobie na luz, wyłączam światła. Wychodzę z kabiny i tutaj sobie pokażę wam ciężarówkę. Sprawdzę przy okazji, jaką mam moc. 510, czyli 510 koni, dlatego tak dobrze się tym dafem tutaj jechało. Jeszcze tutaj zobaczę. Tak, puste palety, 22 tony. Jak odłączę naczepę, no to nam zniknie tutaj to zlecenie, dlatego nie chcę tego robić, no i zniknie nam również ciężarówka. Dobrze. Ogólnie przyznam wam szczerze, że przed tym odcinkiem napiłem się i specjalnie nagrałem taki odcinek, żebyście po prostu zobaczyli, jak się jeździ po alkoholu i żebyście nigdy w życiu nie jeździli po alkoholu, nigdy w życiu nie wsiadłbym do samochodu. Gdybym się napił, no jest Sylwester, więc się napiłem troszeczkę. Troszeczkę w sumie dużo, ale jakoś się udało mi przeprowadzić ten odcinek bez wypadku, z czego się bardzo cieszę. Nie wiem, jeżeli ktoś zauważył, że nie gadałem tak jak zwykle, to niech napisze. Ale ja po prostu chciałem to nagrać po to, żeby zobaczyć, czy ja się rozbiję i jak będę jeździł pod wpływem. Ale oczywiście nigdy w rzeczywistości bym tego nie zrobił i nie róbcie tego naprawdę, bo reakcja jest kompletnie inna, jest gorsza i nie powinno się naprawdę po alkoholu jeździć i uważam, że to powinno być naprawdę surowo karane, jeżeli ktoś po alkoholu jeździ. Mam nadzieję, że mimo to, że nie wiem, czy gadałem z sensem, bo naprawdę nie wiem, to że wam się ten odcinek spodoba. Nagrałem to specjalnie nie mówiąc wam nic, żebyście sami zobaczyli, jak potrafię jeździć, czy nie potrafię, bo nie wiem w sumie. Wydaje mi się, że jednak potrafię taką ciężarówką jeździć, jeżeli się czegoś tam napiję, a teraz już po prostu kończę i przestrzegam, żebyście nigdy w życiu nie wsiadali, bo to jest tylko gra i jakby Ja sobie tutaj mogę gadać nawet głupoty, mogę robić głupoty w tej grze, chociaż wydaje mi się, że jak na ten stan, w którym jestem, to naprawdę pojechałem bardzo solidnie i bardzo dobrze, ale nigdy nie róbcie tego w rzeczywistości. Róbcie sobie takie testy w grach, a nigdy w życiu nie róbcie tego naprawdę, bo jest to po prostu bardzo niebezpieczne. Sam teraz to widzę. Bo specjalnie jeszcze tuż przed odcinkiem troszeczkę sobie dopiłem, żeby jeszcze mi się to wszystko odświeżyło <laughs> i żebyście po prostu zobaczyli, jak jeżdżę, tak będąc kompletnie, nie to, że pijanym, ale kompletnie, znaczy no na pewno do zwykłego samochodu po prostu nie odważyłbym się wejść, mimo że ja się na przykład boję, znaczy mimo że się nie boję jeździć, to do zwykłego auta bym po prostu teraz nie wsiadł, bo to jest nierozsądne. Także taki filmik, żebyście zobaczyli, jak to jest jeżdżąc po alkoholu i jeżeli chcecie takie testy robić jak ja, bo ja w sumie zrobiłem to po to, żeby zobaczyć, czy uda mi się w ogóle gadać z sensem i czy uda mi się nie rozbić. I jakoś się to udało, ale to jeżeli chcecie takie robić testy, to tylko w ETS-ie albo tylko w grach. W rzeczywistości naprawdę nie wolno, bo można kogoś skrzywdzić, można komuś naprawdę narobić i sobie, i komuś kłopotów i nie powinno się tak. Także to taki po prostu chciałem wam nagrać film, bo nie nagrałem tego live'a, byłem po prostu za bardzo zmęczony, ale odcinek jak najbardziej mogę nagrać, możecie się teraz śmiać. Napiszcie, kto zauważył, że nie gadałem tak jak zwykle, bo wydaje mi się, że miałem troszeczkę bardziej dziwny akcent i w ogóle ciężko mi się mówi i ciężko mi się jechało, no ale sam zobaczę po prostu jutro już na trzeźwo, jak ten odcinek wyszedł, ale wrzucę go tak czy tak, bo nie rozbiłem się, więc to najważniejsze. To taki film, wy go chyba zobaczycie dopiero już na Nowy Rok, a ja to nagrywam jeszcze w Sylwestra, także no tyle. Trzy filmy w sumie nagrałem, bo dwa wczoraj, dzisiaj, no znaczy w sumie trzy dzisiaj, jakby nie patrzeć, no ale jeszcze wy to zobaczycie dopiero jutro, więc dwa wczoraj, jeden dzisiaj. No i tyle, nie wiem kiedy kolejny odcinek, bardzo mi się podobał ten DAF, mam nadzieję, że wam też. <laughs> No i tyle, no tak, takiego odcinka jeszcze nie było na moim kanale, ale to jest tylko po prostu po to, żebyście zobaczyli, że naprawdę, znaczy nie wiem, bo ja może w sumie nie wiem jak pojechałem, obejrzę to na trzeźwo i wtedy ocenię, czy jechałem dobrze, czy nie. W każdym <laughs> razie na pewno nigdy w życiu nie wsiadajcie za kierownicę będąc pod wpływem alkoholu, bo naprawdę jest to niebezpieczne dzisiaj, tak, bo tak jak się pije mało, no to To jeszcze, znaczy to też nie wsiadajcie, ale to nie ma jeszcze takiego aż znaczenia, tak jak dzisiaj, no to naprawdę ma to znaczenie i jest to trochę problematyczne, żeby jechać, także nie wolno po prostu, ale ja się chciałem sprawdzić i chciałem zobaczyć, czy będę potrafił cokolwiek tutaj powiedzieć do kamery, a jednak okazuje się, że tak. Więc niech to będzie po prostu, wrzucam to tylko i wyłącznie po to, żeby to była dla was lekcja, a przy okazji po to, żeby pokazać fajnego DAF-a z fajnym dźwiękiem silnika i fajne zlecenie we Włoszech. Także mam nadzieję, że wam się ten film podobał. Dziękuję za obejrzenie. No i co mogę powiedzieć? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Nie wiem, kiedy teraz kolejny film będzie, dlatego że no teraz po Sylwestrze, no to w tam nowy rok, no to zobaczymy, jak się w ogóle <laughs> będę czuł. Natomiast potem mam znowu sporo pracy, więc jak tylko będę miał czas, żeby coś nagrać, no to nagram, jeżeli nie, no to nie, ale na pewno w lutym coś wrzucę. No bo się stęskniłem po prostu za tym nagrywaniem i tyle. Także dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, nie jeździcie nigdy pod wpływem alkoholu realnie, a jeżeli chcecie, no to tylko w grach. <laughs> Trzymajcie się, cześć.